Ze mną Jakub Wik- Wikłacz. Jesteśmy na Florydzie w Boca Raton, na obozie takim przygotowawczym. Jakub, powiedz, jesteś pierwszy raz tutaj w Stanach. Jak Ci się podoba przede wszystkim?
E, no tak, ja jestem pierwszy raz, y, witam serdecznie w ogóle wszystkich. No mi się przepięknie tutaj w ogóle jest, podoba mi się niesamowicie i ja przyjechałem tak, w sumie chłopacy bardziej w przygotowaniach się są, a ja przyjechałem tak testowo pierwszy raz sobie zobaczyć, jak tu jest, żeby może w przyszłości tu wrócić. No i już pierwszego dnia, jak zobaczyłem, jak to wszystko wygląda, pierwsze treningi, no to stwierdziłem, że zdecydowanie będę tu wracał i, i jest warto, jest po co i Floryda jest przepiękna.
Treningi. Czy treningi w Polsce i tutaj w American Top Team, czy, czy czymś się różnią? Bo wiadomo, ja byłem teraz w klubie, czuć tą legendarną atmosferę. Czy odczuwasz tą, tą różnicę też w treningach?
Odczuwam różnicę. Te, te treningi są inne, tak? W Polsce to się inaczej trenuje, tu się inaczej trenuje, no ale przede wszystkim, co mnie urzekło, no tak, jest idealna pogoda do trenowania, jest naprawdę, człowiek nie musi się zagrzewać gdzieś na, podczas chłodnej pogody, gdzie wszystko boli, tylko rzeczywiście organizm się szybko zagrzewa do treningu, a po drugie, no ilość zawodników z różnych kategorii wagowych na naprawdę światowym, czołowym poziomie.
No właśnie wachlarz sparring partnerów to jest największa przewaga w porównaniu do treningów w Polsce?
E, znaczy tak, no bo może my naprawdę mamy bardzo wysoki poziom, żebyśmy się źle nie zrozumieli, tak? Tylko tych zawodników jest zdecydowanie mniej. Tutaj, jeżeli bym chciał, nie wiem, zawodnika, nie wiem, danego zawodnika, czyli jakiegoś grapplera czy zapaśnika, no mam ich kilku jeszcze to w swojej kategorii i jeszcze prawdopodobnie z dwóch mistrzów jakichś czołowych organizacji na świecie, więc to jest niesamowite. E, no i jakby ten zakres sparring partnerów jest o wiele, wiele, wiele większy.
Mhm. No właśnie roz, rozmawialiśmy prywatnie i ja też wspomniałem moją rozmowę z Maćkiem Sulęckim, z pięściarzem. On właśnie też mówił, że w Nowym Jorku wchodząc na salę treningową, no spotyka się praktycznie każdego dnia z innym stylem walki. Rozumiem, że tu jest, że tu jest podobnie.
No tak, dokładnie. Tu jest podobnie. Jednego zawodnika na przykład sparuję z zawodnikami, którzy gdzieś tam są w One, w U F C, w Bellatorze i drugiego tak samo sparuję, tylko że to się okazują inni zawodnicy, ale tych <laughs> samych organizacji i na podobnych po-, poziomach i to jest niesamowite, że po prostu można sobie posparować z różnymi, naprawdę różnymi zawodnikami, nie przyzwyczajać się do ich stylów, tylko testować coś nowego. No, no coś pięknego. No raczej w Polsce jest ciężko bardzo o to, no ze względu na to, że nie ma aż tak dużej ilości zawodników.
Jesteście tutaj we trzech, towarzyszy ci Adrian Bartosiński i Robert Ruchała. Oni przygotowują się do swoich walk na K S W sto. A co z twoją następną walką? Czy coś wiadomo?
Jeszcze nic nie wiadomo, no ja jestem w tej sytuacji, że w sumie została mi ostatnia walka na kontrakcie i czekam jakby na ofertę teraz, kiedy się będę bił i z kim. Postanowiłem nie marnować czasu, tylko właśnie wylecieć tutaj, zobaczyć jak tu jest i, i przy okazji być może wybrać się tu w najbliższym obozie przygotowawczym, już takim do walki, kiedy się, kiedy będę znał już rywala i termin. No bardzo czekam na to, no bo, no bo jestem zmotywowany bardzo do tej walki. Miałem po ostatniej walce połamany nos, gdzieś przeszedłem operację nosa, byłem porozcinany, więc jakby doszedłem do siebie, już jestem głodny, do wa- głodny walki i bardzo czekam na tą ofertę, na ten termin już i mam nadzieję, że to nastąpi szybko i, i że podczas tych przygotowań również tutaj wpadnę i zagoszczę i posparuję sobie no, z takimi zawodnikami, którzy tu są.
Mhm. Została, jak wspomniałeś, została ci jedna walka w K S W. Co dalej? Podejmiesz negocjacje, podejmiesz rozmowy o przedłużeniu kontraktu, czy, czy, czy raczej będziesz szukał opcji tutaj w Stanach Zjednoczonych?
Nie, no to jest przede wszystkim, ja zawsze się fokusuję na najbliższej walce, tak? Fajnie, że jest to na przykład ostatnia walka na kontrakcie, bo to jest to pole do rozmów, tak? Oczywiście, że będę rozmawiał i zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co trzeba wygrać tą walkę, skupić się mocno na tych przygotowaniach i dopiero wtedy będę w sumie więcej mówił na temat mojej przyszłości.
Mówisz właśnie, że, że od pierwszego dnia tutaj ci się podoba, czyli planujesz kolejne, kolejne przyjazdy, kolejne obozy, już będziesz wiedział jakby, no, z, z czym to się wszystko je tutaj.
Mhm, zdecydowanie, ja już mówię, pierwsze treningi, ja sobie myślę, dobra, kiedy już w sumie mógłbym tutaj przylecieć? Nie, naprawdę jest super opcja na przykład do zimowania dla zawodników, tak? U nas jest zimno, ciężej się trenuje, a tu można wyle- wylecieć i, i tu jest ciepło, tu jest fajnie, tu jest dużo zawodników i gdzieś tam można sobie robić takie obozy przygotowawcze, no bo to jest też wychodzenie ze swojej strefy komfortu, wychodzenie do jakiegoś innego klubu, e, trenowanie z innymi ludźmi, więc to są naprawdę ogromne plusy, tak? Więc bardzo pozytywnie patrzę na to w przód, żeby tutaj wyjeżdżać i rzeczywiście e, regularnie robić sobie jakieś takie obozy sparingowe, przygotowawcze.
Mhm. Jesteś młodym zawodnikiem, ale już bardzo doświadczonym. Jak widzisz siebie za dwa trzy lata? W jakim miejscu?
No, mam na siebie plan. Nie lubię tak generalnie zdradzać, ba, tak, nie lubię wybiegać, znaczy wiesz, mam to w głowie, ale nie lubię jakby za bardzo z tymi planami wychodzić, no bo uważam, że też e, wolę to zostawić dla siebie i wolę gdzieś tam też skupiać uwagę także innych osób na tym, co będzie najbliżej, na tej na, najbliższej walce.
Wybiegać?
E, no ale myślę, że nie będę Jakby nie zawiodę oczekiwań kibiców, y, którzy gdzieś tam sobie już mój, nie wiem, moją obecność za dwa trzy lata w danym miejscu wyobrażają.
Mhm. Mieszkasz tutaj z Adrianem Bartosińskim, który na, na gali K S W sto będzie walczył z Mamedem Chalidowem. Ty z Mamedem trenujesz od dziecka praktycznie. Powiedz, czy, czy rozmawiacie o tym, o tym pojedynku między sobą teraz?
Nie, no każdy bardziej się w-, w-, skupia na swojej robocie, no dodatkowo no sala jest ogromna i po prostu każdy się skupia na swoim treningu. Jest tyle zawodników, że nawet nie patrzymy gdzieś tam na swoje rundy. Ja bardzo lubię Bartosa, zakolegowałem się z nim już dłuższy czas temu. No ale walka to walka, ja życzę, żeby to był dla nich jak najlepszy pojedynek, żeby, żeby wygrał ten, który tego dnia będzie lepszy. Yy, no i tyle, no.
Czy ty jakoś właśnie emocjonalnie pod-, podejdziesz do tej, do tej, do tej walki, że będziesz, nie wiem, trzymał za któregoś kciuki?
No wiadomo, że emocje, nie, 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 człowiek nie wyhamuje emocji, no Mamed to jest legenda i myślę, że to dzięki niemu zacząłem trenować. Yy, no ale co, no, nie wtrącam się, mam nadzieję, że po prostu, że to będzie dobra bitka i, i na pewno będę przeżywał tą walkę. <laughs>
Jasne. Powiedz na koniec, na koniec, jesteście tutaj właśnie we trzech, tak jak, tak jak wspomnieliśmy. Jak spędzacie wolny czas? Na mediach społecznościowych widzę, że najchętniej gracie w golfa.
Tak, dużo jest top golfa, czyli uderzania gdzieś piłką z takiego balkoniku w budynku i uderzanie tą piłką w dal do celu. No jest tu... Oczywiście mamy obok też piękny basenik i piękne widoki. No cieszymy się w ogóle Florydą i tą pogodą, tym wszystkim, jak to tu wygląda. Dużo sobie gdzieś tam jeździmy, chociaż jest tego czasu troszeczkę mało, no bo jednak skupiamy się na treningach. No ale to też jest pomysł, żeby właśnie sobie spędzić kiedyś trochę więcej czasu też na zwiedzaniu Florydy. Akurat tak jak dzisiaj rozmawiamy, no to dzisiaj też lecimy na mecz hokeja, który będzie moim pierwszym meczem hokeja w życiu, więc, więc tak, tak, więc mam nadzieję, że też poznam jeszcze przez te parę wyjazdów, które na pewno będzie jeszcze do Stanów, więcej tej kultury i, i tej rozrywki, jaką, jaką tutaj macie w Stanach, bo to jest przecudowne.
N H L, tak? Kto jest w golfa najlepszy z tej trójki waszej?
Nie no, Robercik, Robercik, póki co Robercik, no nie, nie będę ukrywał, ale meczyki są dobre, a przede wszystkim no, to jest taka czysta naprawdę rozrywka i człowiek potrafi się wyluzować, tak jak jest po treningach zamęczony, tak tu po prostu myśli się odcina, uderza sobie i, i naprawdę człowiek ma z tego fun, plus dodatkowo naprawdę odpoczywa psychicznie.
Robert e, króluje na polu golfowym, ale też e, przy telefonie, bo widzę, że jest dobrym reżyserem waszych, waszych filmików na social media.
Tak, dokładnie, Robert się wcielił w rolę reżysera. Czasami podrzucę mu jakiś scenariusz, czasami on wymyśli. Bartos tam jest raczej statystą <laughs> tylko, ale no śmiesznie nam to wychodzi. To jest właśnie to, że Jesteśmy delikatnie odcięci, tak? Jest sześć godzin różnicy między czasem w Polsce, więc jakby mało się tego kontaktu ma z ludźmi, a dużo się spędza we własnym gronie. No i przychodzą różne głupie pomysły, z których rodzą się fajne projekty i gdzieś tam sprawiamy, że ktoś tam obejrzy sobie w telefonie filmik i się uśmiechnie, a my też mamy fan z tego, że to robimy, więc <laughs> jest zabawnie.
Super. Dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem na Florydzie.
Dokładnie, dziękuję bardzo i na pewno do zobaczenia <laughs> następnym razem.